Dobry lot, witamy na kanale 4Pigeons for You. Do wystawy zostało już tylko 3 dni, jesteśmy praktycznie gotowi, ale odwiedził nas jeszcze kolega Kamil, który w tym roku święcił sukcesy na wspólnym gołębniku i trzyma tu właśnie naszego, znaczy z naszych gołębi, tak?
Tak, no mam to.
Może sam opowie, jak to wyglądało.
No wziąłem, no kupiłem od Tomka kiedyś po prostu gołębia, no i tak mam kilka młodych, no i w tym roku oczywiście, że się tam buduje, no to mam też wydatków i nie mam czasu, także no spróbowałem sił na wspólnych gołębnikach, także było tam mega też dużo hodowców z zagranicy, no i zapisałem sobie 6 sztuk, także jednym z tych gołębi to, no to ma, czy ten gołąb po prostu no był piątym lotnikiem na wspólnym gołębniku, także no i w mega ciężkim też finale, tam przyszło 30 kilka sztuk, także siadł
Nie dużo mu brakło, nie?
30, no. No oprócz tego, że ma puchar za lotnika ten gołąb oczywiście, po tych gołębiach od Tomka, także po prostu no cały drży w ogóle jest no mega gołąb, to są niesamowite gołębie. Też w półfinale ten ptak, oprócz tego że ma już jeden puchar za lotnika, także w półfinale brakło mu po prostu tam 7 czy 10 sekund, miałby jeszcze jeden z półfinału na wspólnym gołębniku puchar. Także szkoda też, bo ten gołąb miał dwa puchary z wspólnego gołębnika. To też się rzadko zdarza, żeby gołąb miał no dwa puchary na WG, nie?
Tak. Tak.
Bo można mieć w sekcji, jest tych lotów dużo, są różne konkurencje.
Tak, tak. Tak. Widzę, że bardziej się cieszysz z wygranych pucharów i dyplomów niż z pieniędzy, bo z tego co wiem, to pieniędzy jeszcze nie ma, ale będą na pewno wypłacane.
No też tak tam no będą te pieniądze, no to trzeba czekać, ale to już nie drążymy tego może tematu, nie wiem.
Ale tak, pieniądze na bok. I warto.
No wygrały też gołębie pieniądze zawsze jakieś te tysiące złotych, nie?
Tak.
To też.
Ale warto podkreślić, że były dwa. Był ten gołąbek i z gniazda był drugi.
Tak, ten drugi był w półfinale, tylko to też była moja decyzja, żeby go dać na półfinał i szkoda go, bo też był drugi mega gołąb na pewno, no niestety zginął w półfinale.
Ale dobrze mu szło do półfinału, nie? Jeszcze lepiej niż temu.
No, znaczy z mojego gołębnika też tym gołębiom dobrze szło, bo przeszły treningi i też kurde fajnie szły. No w półfinale już wiadomo. No do finału miałem 3 gołębie, no. Jednego miałem swojego, no i, no, czy dwa miałem swoje w finale, no i ten w finale był, no, bo w półfinale zginął ten brat tego, no także w finale był ten i w finale były dwa z mojego gołębnika, no ale to jest mega gołąb, przetrwał wszystko.
Tak.
No i też na tyle gołębi tam, nie wiem ile tam już było tych gołębi, 800, 900, to było to mniejsze WG, ale WG się rozkręca, także no tam też hodowcy za granicę, także no pokonał tych gołębi dużo, naprawdę, no.
To wielki sukces, nasz wspólny można powiedzieć.
No i że ci przerwę, no wylicytowałem go też, no gołąb kosztował też, odkupiłem go po prostu, bo to, że miałem za pół po prostu ceny, no to wiadomo, że tego gołębia musiałem po prostu odkupić, no bo ten gołąb, no nie, no szkoda było, po prostu nie chciałem po prostu, od pierwszego dnia jakby na licytacji nie chciałem, żeby trafił w inne ręce po prostu, no cały czas gdzieś patrzyłem, jak tam cena rośnie na licytacji od początku, no.
Ja się bardzo cieszę twoim sukcesem. Odkupiłeś go, tak? Pokaż go na chwilę. Tak. Pokażemy skrzydełko.
Tak, bracia też będą, to na filmie pokażemy więcej, bo będziemy film kręcić, to na pewno też pokażemy tych braci tego gołębia starszych.
Tak.
No i rodzice tego gołębia tutaj będą przywiezione, taki film zrobimy my sobie po prostu mniejszy.
Też jeszcze jeden film, no nie? Także no jest, ten gołąb jest po prostu, no niesamowity, no.
Pięknie wyważony.
Także no brat był kopią, no ale zginął, no wiadomo, no na WG na tych gołębi niestety ginie, no. Te, które przechodzą wszystko i robią nagrody, no to są, wiadomo, na wspólnych gołębnikach, no mega gołębie, no.
Tak. Na wystawę zabieram po rodzicach tego gołąbka też coś. Może nie po pełnych, bo samica jest z swojej hodowli, samczyk jest z naszej hodowli.
No tak.
Także zapraszamy na stoisko Röhnfrieda. Dla wszystkich, którzy przybędą na nasze stoisko, gwarantujemy darmowy katalog. Produkty można nabyć w przystępnej cenie w małych puszeczkach. Natomiast ja ze swojej strony zabieram już tylko 8 tych gołębi, było 10, dwa już zostały sprzedane, będzie 8 na stoisku. Do każdego postanowiłem dołożyć mój autorski program lotowy. Jeżeli ktoś będzie chciał nabyć gołąbka, taki program dostanie gratis. Więc zapraszamy serdecznie. A tu zapraszamy też na film z tym gołębiem.
Tak.
Myślę, że jak się zrobi cieplej, pokażemy wyniki, odbierzesz nagrody, to wtedy zrobimy więcej.
Tak, będziemy tutaj też, tak, też coś więcej. No także polecam te gołębie tutaj, no od Tomka, no to są po prostu mega gołębie. Nie wiem, nieraz szukamy po prostu daleko tych gołębi, no nie? Szukamy teraz, no dzisiaj mamy pole manewru naprawdę większe na internecie, różne aukcje są na tym internecie, no różne te firmy, wiadomo jakie na tym internecie są, ale no nie masz gołębia w ręku, no nie wiesz skąd ten gołąb jest dokładnie. No tutaj są po prostu mega gołębie te tutaj od Tomka, od kolegi.
Dzięki bardzo.
Także polecam tutaj po prostu hodowlę, no Babral Team po prostu. Mega, mega hodowla, mega gołębie na miejscu. Także no, ja po prostu będę teraz sięgał po te ptaki po prostu, bo no nie ma nic lepszego na ten moment dla mnie, gdzie ja ostatnio kilka lat no po śmierci taty nie osiągnąłem nic, a wchodzi takie WG teraz i te gołębie robią robotę.
No zaczęła się współpraca od tego, że tam dostałeś te gołębie i one robiły wyprzedzenie u Ciebie na gołębniku, tak? I się zainteresowałeś tymi gołębiami?
Tak, też nawet, tak. To, że nie miałem sukcesów ja na lotach na sekcyjnych lub oddziałowych, ale samo to, że te gołębie u mnie już na gołębniku pokazywały się wcześniej na takich śmiesznych lotach gołębi młodych. 5-7 minut, nie? No to już jest coś nie halo, nie?
Tak.
Czyli te gołębie jednak mają też coś w głowie.
No ja też nie mogę sobie przypisać całego sukcesu, bo to tak naprawdę wywodzi się wszystko z gołębia 1608, słynny gołąb, który był 22 w okręgu Nowy Sącz. Gołąb należał, bo już nie żyje ten gołąb, do kolegi Ryśka Murzyna. No i my mamy kilka lotników właśnie z tej rodziny, między innymi ta nasza słynna samica, która była na młode, na roczne, na stare gołębie lotniczką. Potem dwa razy z rzędu miałem lotniczkę oddziału z tej linii.
O to chodzi.
No i w tym roku, 2025, na ostatnim sezonie, też był lotnik na młode właśnie z tych gołębi, więc to jest bardzo dobra, sprawdzona linia na wszystkich dystansach od 150 do ponad 750 km. Także polecamy, zachęcamy i do zobaczenia na wystawie. Dobry lot.
Tak, dziękujemy.